Dostałem zapytanie od jednej z osób, która widziała mój poprzedni film na temat łysienia androgenowego i finasterydu. Czy można byłoby finasteryd zastąpić suplementem diety Vitapil? No i to pytanie skłoniło mnie trochę um, do nagrania tego filmu i do tego, żeby powiedzieć o takich bardziej podstawowych rzeczach, czym w zasadzie jest finasteryd. Może niektóre osoby w ogóle nie zdają sobie z tego e, sprawy, albo nie są do końca świadome. Osoba, która zadała mi to pytanie, powiedziała, że zostały przepisane jej tabletki Nezy, które zawierają finasteryd w dawce jednego miligrama, ale ze względu na pewne negatywne opinie, które przeczytała na forach internetowych, nie zdecydowała się na rozpoczęcie leczenia finasterydem i właśnie pytanie było takie, czy można byłoby zastąpić finasteryd Vitapilem, który jest w istocie suplementem diety zawierającym pewne witaminy, minerały i ogólnie składniki prozdrowotne mające wzmocnić włosy. Od razu mówię, że nie jestem lekarzem, proszę to traktować jako film informacyjny, rozrywkowy. Te informacje, które podaję, są po prostu wynikiem mojego researchu, mojego zainteresowania tą tematyką i pewnymi własnymi doświadczeniami w kwestii leczenia układu hormonalnego u mężczyzn. No dobrze, więc pytanie było takie, czy można byłoby zamienić finasteryd, albo zamiast finasterydu zacząć przyjmować suplement diety Vitapil? Czy to będzie miało jakiś podobny efekt? No oczywiście odpowiedź brzmi nie. Mamy tutaj do czynienia z kompletnie różnymi substancjami. Po pierwsze, finasteryd, syntetyczny związek chemiczny, który jest lekiem na receptę, który działa, co potwierdzają badania kliniczne, co można sobie samemu stwierdzić, przeprowadzając poziom D H T przed przyjęciem leku i po przyjęciu leku. Z drugiej strony mamy suplement diety. Z całą pewnością ma jakieś działanie prozdrowotne, ale czy będzie działał tak samo jak finasteryd? No oczywiście nie, nie spowoduje spadku poziomu D H T i tym samym nie spowoduje zatrzymania procesu wypadania włosów spowodowanego androgenami. W przypadku finasterydu mamy po prostu do czynienia z ingerencją lekiem w gospodarkę hormonalną. Tak samo jak na przykład kobiety przyjmują antykoncepcję hormonalną, która wpływa na pewne procesy w ich ciele. Tak samo finasteryd jest po prostu ingerencją w gospodarkę hormonalną, mającą osiągnąć określone efekty. Gdy zobaczymy sobie ulotkę finasterydu, można sobie wziąć lek jakiegokolwiek producenta zawierający tą samą substancję chemiczną, no to nie ma różnicy.
Ja mam finaster. Można sobie sprawdzić, znaleźć ulotkę dowolnego finasterydu w internecie bez problemu i tam w zasadzie będzie napisane to samo. Możliwe działania niepożądane. Jak każdy lek, lek ten może powodować działania niepożądane, chociaż nie u każdego one wystąpią. Często mogą wystąpić u jednego do dziesięciu na stu pacjentów. Zmniejszenie popędu płciowego, impotencja, niemożność osiągnięcia erekcji, zmniejszenie objętości ejakulatu. W niektórych przypadkach objawy te mogą ustąpić w trakcie leczenia. Jeżeli jednak objawy niepożądane utrzymają się, należy zwrócić się do lekarza. Niezbyt często mogą wystąpić u jednego do dziesięciu na tysiąc pacjentów. Powiększenie i lub tkliwość piersi, wysypka, zaburzenia wytrysku. Częstość nieznana. Obrzęk twarzy, języka, gardła, trudności w przełykaniu, pokrzywka, trudności w oddychaniu, reakcje alergiczne, kołatanie serca, zwiększenie aktywności enzymów wątroby, depresja, utrzymywanie się zmniejszonego popędu płciowego po przerwaniu leczenia, ból jąder, zaburzenia wzwodu, wytrysku mogące utrzymywać się po przerwaniu leczenia, męska niepłodność i lub słaba jakość nasienia. W rzadkich przypadkach rozwój raka sutka, niepokój. Dobra, więc jak widać, ten zestaw skutków ubocznych brzmi dosyć strasznie. I teraz pytanie, pytanie, dlaczego w ogóle takie skutki uboczne finasteryd może wywołać? Finasteryd nie jest lekiem, który w jakiś magiczny sposób usuwa tylko tą negatywną właściwość dihydrotestosteronu w postaci wypadania włosów. Pozostałe jakby funkcje tego hormonu pozostawia niezmienione. Nie. Mamy tutaj do czynienia po prostu z obniżeniem poziomu dihydrotestosteronu do około, nawet do około siedemdziesięciu procent, a co za tym idzie, no, mogą wystąpić pewne skutki uboczne. W większości stosujących ten lek takie skutki uboczne nie występują, ale jest taka możliwość. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni mają swój profil hormonalny, w którym przeważają określone hormony. W przypadku kobiet są to estrogeny z niewielką ilością testosteronu i D H T. W przypadku mężczyzn jest to testosteron z niewielką ilością estrogenów, wśród których najważniejszy jest estradiol, no i też z pewną ilością D H T. Kobiety mają testosteronu i D H T o wiele mniej niż mężczyźni, dlatego nie mają problemów z androgenowym wypadaniem włosów. I teraz trzeba pamiętać, że wszystkie te hormony, testosteron, estradiol, ale też ich wolna, biodostępna postać, Ich proporcje względem siebie. Wszystkie one mają istotne znaczenie w regulowaniu bardzo ważnych funkcji organizmu. Podtrzymanie czynności seksualnych, erekcja, libido, nastrój, energia życiowa, witalna, prawidłowe działanie mózgu, gęstość kości, wzrost mięśni. To w przypadku przede wszystkim testosteronu, który ma działanie anaboliczne. Skład masy ciała, czyli proporcja masy mięśniowej do masy tłuszczowej. Ale uwaga, w przypadku, również w przypadku mężczyzn bardzo istotny jest też poziom estradiolu. Poziom estradiolu, który nie może być ani za nisko, ani za wysoko. Zarówno w przypadku estradiolu zbitego zbyt nisko, czyli generalnie poniżej dwudziestu pikogramów, występują problemy między innymi z erekcją, zarówno na poziomie estradiolu sto pikogramów, czyli bardzo podwyższonego, również pojawiają się pewne problemy. Trzeba więc pamiętać, że każdy z nas ma naturalnie ukształtowany poziom tych wszystkich hormonów i odpowiednie ich proporcje do siebie. Jak więc działa finasteryd? No, finasteryd hamuje działanie takiego enzymu, który się nazywa pięć alfa reduktaza, dzięki któremu testosteron konwertowany jest do dihydrotestosteronu. Więc finasteryd spowoduje zmniejszenie poziomu D H T o około siedemdziesiąt procent. Więc jak widać, no, następuje tutaj pewne zachwianie tej dotychczasowej równowagi hormonalnej, która była w naszym organizmie. D H T, dihydrotestosteron, jest generalnie o wiele bardziej androgenny niż testosteron, co oznacza, że, tak, że to tak naprawdę D H T powoduje ukształtowanie się tych drugorzędnych cech płciowych, czyli wzrost owłosienia na ciele, na twarzy, ukształtowanie się głosu odpowiednie i między innymi niestety wypadanie włosów. To jest taka dziwna właściwość ludzkiego ciała, że D H T, które jest odpowiedzialne za porost włosów na ciele i twarzy, jednocześnie powoduje wypadanie ich z głowy. I teraz w momencie dojrzewania, żeby prawidłowo ukształtował się organizm mężczyzny, no to potrzebny jest zarówno odpowiedni poziom testosteronu i, i przede wszystkim D H T. Ale później, po osiągnięciu dojrzałości, no okazuje się, że to D H T wcale nie jest tak potrzebne, żeby wszystkie te czynności życiowe, o których mówiłem, utrzymać na optymalnym poziomie. Dlatego też większość stosujących finasteryd nie będzie miała skutków ubocznych. Tym niemniej finasteryd powoduje obcięcie najbardziej androgennego hormonu o siedemdziesiąt procent. W momencie, kiedy, w momencie, kiedy część testosteronu nie jest konwertowana do D H T, tak jakby było to normalnie, gdybyśmy nie przyjęli finasterydu, no to ten poziom, ten testosteron dodatkowy zostaje w ciele. Powoduje to wzrost testosteronu.
Badania pokazują, że około, o około piętnaście procent. Testosteron jest konwertowany nie tylko do D H T, ale również do estrogenu przy pomocy takiego enzymu, który się nazywa aromataza. I teraz w momencie, kiedy mamy te około piętnaście procent więcej testosteronu, no to automatycznie powoduje to również podwyższenie estradiolu. Więc powtarzam, nasz jakby profil hormonalny jest zmieniony no w taki sposób, że mamy aż siedemdziesięcioprocentowe obcięcie najbardziej androgennego hormonu, jakim jest D H T, z jednoczesnym e, wzrostem estradiolu o około piętnaście procent. Nie wchodząc za bardzo w szczegóły, trzeba sobie jeszcze uzmysłowić, że mamy całkowity poziom określonych hormonów, na przykład testosteronu i D H T, i mamy również formę biodostępną, bioaktywną, która wpływa na te wszystkie procesy, o których mówiłem. I teraz większość testosteronu i D H T no, jest nieaktywna, związana między innymi z, ta, z takim białkiem globulina wiążąca hormony płciowe, Sex Hormone Binding Globulin. I teraz poziom tej globuliny, który ma wpływ na biodostępny poziom tych hormonów, także będzie miał wpływ na to, czy normalnie funkcjonujemy, czy, czy, wszystko, czy wszystko jest ok, czy przypadkiem będziemy mieli jakieś skutki uboczne. Zwiększenie estradiolu powoduje jednocześnie zwiększenie poziomu tej globuliny. D H T naturalnie obniża jej poziom. W przypadku no, zmniejszenia poziomu D H T również dochodzi do podwyższenia poziomu tego S H B G. Więc kiedy mogą się potencjalnie przydarzyć jakieś e, problemy? No na przykład jeden przykładowy scenariusz. E, jeżeli poziom estradiolu jest na dosyć takim wysokim poziomie, no przez to rozumiem blisko tej gór-, tego górnego zakresu referencyjnego, no to w przypadku, kiedy następ-, nastąpi zwiększenie o piętnaście procent, no to potencjalnie można przekroczyć ten zakres referencyjny i mogą pojawić się skutki uboczne związane z nadmiernym poziomem estradiolu. Inny scenariusz jest na przykład taki, że ktoś ma wysoki poziom globuliny wiążącej hormony płciowe i z tego względu na przykład niski poziom biodostępnego testosteronu. Więc teraz w przypadku zmniejszenia D H T, zwiększenia estradiolu, nawet jeżeli on nie wyjdzie poza zakres referencyjny, no to następuje znowu zwiększenie tego S H B G i jest jeszcze mniej wolnego testosteronu i tutaj również potencjalnie mogą przytrafić się jakieś no, skutki uboczne, więc trzeba pamiętać, że do utrzymania optymalnego poziomu czynności seksualnych, wszystkiego, co jest związane z, jakby z pozytywnym wpływem hormonów płciowych na organizm mężczyzny, no potrzebne są odpowiednie proporcje i potrzebny jest również określony poziom, poziom estradiolu. Nie za niski, nie za wysoki. Czy można coś zrobić, żeby się zabezpieczyć przed skutkami ubocznymi albo, albo chociaż przewidzieć te skutki uboczne?
No takim pierwszym podstawowym krokiem wydaje się przeprowadzenie badań hormonalnych. Czyli minimum trzeba byłoby sprawdzić całkowity poziom testosteronu, wolny poziom testosteronu, poziom estradiolu, D H T całkowite, wolne D H T, S H B G i na podstawie tych badań można z jakimś prawdopodobieństwem stwierdzić, czy ktoś będzie miał potencjalnie skutki uboczne, czy też u niego takie skutki uboczne nie wystąpią. Jeżeli ktoś ma prawidłowy poziom tych wszystkich hormonów, czyli powiedziałbym no, testosteron całkowity, myślę około co najmniej pięćset nanogramów albo więcej, również wolny testosteron, co, co najmniej połowa albo w tej drugiej części zakresu referencyjnego. Estradiol na optymalnym poziomie, moim zdaniem między dwadzieścia a trzydzieści pikogramów. Pozostałe te wszystkie poziomy hormonów, które wskazałem, no co, co najmniej w zakresie referencyjnym, no to nie powinno być żadnych problemów. Oczywiście to jest bardzo indywidualne i najlepiej byłoby z takim poziomem hormonów przegadać to z lekarzem. No. Jeżeli znajdziecie w ogóle lekarza, który jakby będzie chciał się przyjrzeć temu wszystkiemu i, no i w ogóle rozumie mechanizmy, jakie zachodzą pomiędzy hormonami, no bo wbrew pozorom niestety jakby tu z mojego doświadczenia wynika, że lekarze wcale nie tłumaczą, jakie, w jaki sposób finasteryd oddziałuje na organizm, to po pierwsze. Po drugie, no nawet jakby chcieli to wytłumaczyć, no to nie ma za bardzo na to czasu, tak prawdę mówiąc, w trakcie, nie wiem, kilkunastominutowej wizyty. Po trzecie, prawdopodobnie też za pierwszym razem niedokładnie zrozumiecie, o co w tym wszystkim chodzi i jak to może na siebie oddziaływać. Więc tak naprawdę zawsze trzeba tutaj jakoś samemu się zorientować, zwiększyć swoją świadomość na ten temat. Poza tym, jeżeli macie cały ten swój panel hormonalny i znacie wszystkie poziomy swoich hormonów przed zastosowaniem leku, no to zawsze jeżeli coś się stanie po rozpoczęciu terapii, robicie sobie badania i porównujecie, co się zmieniło. Więc jeżeli jest jakiś problem, no to macie punkt odniesienia. Zmieniło się to, no to tutaj trzeba zacząć działać. Inne pytanie, czy potencjalne skutki uboczne są na stałe? No nie, nie są. Tutaj badania pokazują, że zaprzestanie stosowania leku no, spowoduje powrót do tego pierwotnego poziomu hormonów. Teraz trzeba też pamiętać, że z każdym rokiem tak naprawdę ten poziom hormonów się też zmienia. Więc ktoś, kto ma dwadzieścia parę lat, po zaprzestaniu bez problemu powinien wrócić do, do jego pierwotnego poziomu. Ktoś, kto jest po trzydziestce, po czterdziestce, będzie z tą miał już większe problemy, bo zachodzą naturalne procesy w postaci no, obniżania poziomu testosteronu z każdym rokiem. W zasadzie po czterdziestce to się tak zaczyna. Jeżeli ktoś bardzo chce przyjmować na przykład finasteryd, no, bardzo ceni sobie włosy na głowie, a na przykład ma problemy z podniesionym poziomem estradiolu, to jest oczywiście możliwość manualnego sterowania hormonami i na przykład obniżania poziomu estradiolu przy pomocy tak zwanych inhibitorów aromatazy typu letrozol, Arimidex, Exemestan. Ale to jakby wchodzimy znowu na stosowanie kolejnych leków, więc no ktoś musi być bardzo zdecydowany, że chce to przyjmować i no będzie przyjmował to razem z jakimś inhibitorem, jeżeli to będzie konieczne. Inne pytanie. Ile trzeba stosować finasteryd? Czy jeżeli rozpocznę stosowanie finasterydu, to będę musiał stosować całe życie? Moim zdaniem za bardzo nie ma sensu stosowanie krótkotrwałe. Po pierwsze, no na efekty trzeba czekać co najmniej kilka miesięcy. I to nie tylko z tego względu, że, że D H T będzie zmniejszone dopiero po kilku miesiącach, bo poziom zmniejszenia, zmniejszony poziom D H T następuje w zasadzie w pierwszej dobie po przyjęciu finasterydu, ale przede wszystkim dlatego, że ta skóra na głowie, gdzie wcześniej był wysoki poziom D H T, a teraz ten poziom D H T jest zmniejszony, no to ona potrzebuje co najmniej kilku miesięcy, żeby cały ten proces rozwoju włosów, gdzie mieszki włosowe były osłabione, żeby on mógł zadziałać i odbyć się od początku do końca. To po pierwsze. Po drugie, w przypadku zaprzestania stosowania finasterydu, no to wracacie do pierwotnego poziomu D H T. Oczywiście zakładając, że te wszystkie procesy jakby działają poprawnie dalej, co w większości przypadków powinno, powinno następować. Więc wracacie do pierwotnego poziomu D H T, no i jakby proces wypadania włosów po prostu znowu następuje ze swoją naturalną prędkością. Natomiast oczywiście nie ma problemu, jeżeli ktoś stwierdzi po jakimś czasie, że nie jest mu to potrzebne, że jednak nie chce już tego stosować, oczywiście może przestać. No. Jest taki lek, który się nazywa dutasteryd. On jest również inhibitorem pięć alfa reduktazy, tylko że o wiele silniejszym niż finasteryd i powoduje zmniejszenie poziomu D H T nawet do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. I ten lek stosowany był między innymi przez takie gwiazdy hollywoodzkie jak Ashton Kutcher, który stosował go przez wiele, wiele lat i później zaprzestał, stwierdził, że jakby nie jest zainteresowany kontynuacją ze względów, które on wyjaśnił. No i oczywiście po prostu powoduje to tylko to, że ten proces wypadania włosów wraca do pierwotnej prędkości.
I'm gonna compliment your hair.
It's going a little bit though. I'm losing it.
It's going? You're losing it?
Yeah, I'm losing it. I've been losing it since I, it's like, I mean, if I really get up in there, guys, I mean, it's like starting to disappear.
Right.
So I, when I was like twenty-five, I noticed it was starting to go. And so I went to the, I went and met the guy, the doctor, hair guy doctor, and he was like, uh, he put me on this, uh, this medication called Avodart. Have you ever heard of this stuff?
No.
And I didn't know what, you know, was it okay? Is it safe to take when you're having a baby?
Maybe, maybe you shouldn't be on that if you're uh, trying to have a baby, yeah.
So I stopped taking the stuff about three years ago, and now I'm experiencing the hair loss.
Right.
It's like it's starting to go. But I'm a baseball cap guy, so
Right.
Inne pytanie.
Dla jakiegoś tam grona zainteresowanych, czy zmniejszenie D H T przez finasteryd powoduje spadek masy mięśniowej? No nie. Nie ma na to dowodów. Badania pokazują, że zmniejszenie poziomu D H T nie ma znaczenia na rozwój masy mięśniowej. Można sobie zresztą zobaczyć takie osoby jak Iain Valliere, który otwarcie przyznaje, że stosuje ten lek. Można zobaczyć, jak on wygląda. Nie, nie widać, żeby to osłabiło w jakikolwiek sposób rozwój masy mięśniowej u niego, chociaż oczywiście wiadomo, że jest to zawodnik, kulturysta, który stosuje no, też inne środki farmakologiczne. No dobra, to chyba tyle. Udanego święta niepodległości życzę.